Jak co roku na przełomie października i listopada w związku z Dniem Wszystkich Świętych przy nekropoliach można zauważyć zwiększony ruch pojazdów i pieszych, także w Kielcach. By poprawić bezpieczeństwo i usprawnić ruch przy wszystkich cmentarzach, od najbliższej soboty dwudziestego dziewiątego października od godziny szóstej do środy drugiego listopada do godziny dwudziestej drugiej Miejski Zarząd Dróg wprowadza zmiany w organizacji ruchu.
Największe tradycyjnie zostaną wprowadzone przy cmentarzach zlokalizowanych przy ulicy Ściegiennego i Spokojnej. Zostanie tam wprowadzona sieć dróg jednokierunkowych, aby ten przejazd w rejonie cmentarzy odbywał się płynnie. Ulicami jednokierunkowymi będą ulica Ściegiennego na odcinku od ulicy Sołtysiaka Barabasza do ulicy Husarskiej, a także ulica Spokojna, ulica Barabasza, ulica Zgoda, Mała Zgoda oraz ulica Langiewicza. Jeżeli chodzi o cmentarz w Cedzynie, to tam y, droga gminna, czyli dawna droga numer siedemdziesiąt cztery, na niej zostanie y, pobocze przeznaczone na pas do prawoskrętów ulicę Cmentarną. Na ulicy Cmentarnej obowiązywał będzie zakaz zatrzymywania y, po obu stronach.
M Z D apeluje też do kierowców i pieszych o stosowanie się do poleceń funkcjonariuszy służb pracujących w okolicach cmentarzy.
Chodzi tutaj głównie o policję oraz Straż Miejską, o parkowanie w miejscach do tego przeznaczonych. Przy cmentarzach przy ulicy Ściegiennego organizujemy dwa bardzo duże parkingi, na których można pozostawić pojazdy. To jest parking przy stadionie Kolporter Arena oraz przy Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej.
W związku ze wspomnianymi zmianami w organizacji ruchu Zarząd Transportu Miejskiego wprowadza także korektę kursowania autobusów i wypuszcza na trasy linie specjalne. Szczegółowe informacje dostępne są na stronie internetowej Z T M w zakładce Aktualności.